Hejo, hejo, tak dawno mnie tutaj nie widzieliście. Nas. Nie no, tak, tak to żart. To jest party dwa. <clears throat> Z Lindzią, która jakimś cudem się przed chwilą teleportowała, co samo widzieliście. A my jedziemy, z tego co pamiętam, tak do takiego. Także teleporting. I zapraszam ogólnie, jeśli nie widzieliście partii jeden, to zapraszam do partii jeden, który właśnie latuje, właśnie się ładuje na moim kanale. Dobra, lecimy. To nikt znowu nie ma. Mówi, że mam sprzątać wszystkie. No ale dobra, wracając do tematu. Ha, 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 dziękuję sobie dużo. <laughs> Nie no, żartuję. Hmm, hmm, hmm. Ja wiem, gdzie może być magnes tutaj gdzieś, albo tu. Bo on tutaj kiedyś mieszkał, ja to wiem. Czy wy to wiecie, ale ja to wiem. To... <coughs> Sorka. To wiem. Że jest w pobliżu. Zaraz. Kurde. Linda. Może nie lepiej. Na serio. Te animacje jakby są coraz lepsze. I ogólnie, Boże, <laughs> moim zdaniem konie, znaczy, do kupna na przykład z naszej, dawaj. O, co tu jest? Hmm? Też to widzieliście, coś tu było. No nie? Kurde, jeszcze pająk będzie mnie wkurzał, żeby go złapać. Gdzieś na drzewie siedzi. Co ja dzisiaj ciekawe? <clears throat> Co ja lunietka jestem? Linda, miałaś tu go sprawdzić. Ty i żugajko jedna. <clears throat> Oczywiście <laughs> to było na śmiech, nie obrażam żugajek. Ale no kurde, Linda to jakaś żugajka. Boże, ta po moście jedzie. Powaliło cię chyba. O Boże. Nikt cię tutaj nie nauczył, że nie można tak męczyć koni. Dobra, ja słuchajcie, najpierw to znajdę, a potem włączę kamerę. <clears throat> I oczywiście będę drzewo. A Linda przed chwilą powiedziała. Hi, hi, hi. Au. Zostań moją kotką, zostań moją kotką. No kurde, gdzie to jest? <laughs> Serio nie mam pojęcia, gdzie to jest. Patrzcie, jaki ze mnie jump ma.
Zawsze tak robię. Ja nie wiem, kto to normalnie po prostu sobie coś zjeżdża na dół. Chyba że do R P, no to rozumiem. A ja właśnie nawet czasem w R P tutaj skaczę. Polecam. Linda! Nie przesadziłaś? Trochę? Bo coś czuję, że trochę przesadziłaś. No Linda, co jak nic tutaj nie znajdziemy? No bo serio przesadziłaś, żeby tam nic nie było. Boże. Jestem Mikusia, bo, bo ty psychowa. Bo moje odklejki. Ja znów tutaj już trzecie czy tam czwarte koło robię. Wow, ale jestem mądra, bo nie wiem, jak się tam dostać. Serio, ja tak dawno nie gram bez S O i ja teraz nie wiem gdzie... Gdzie co jest? <laughs> Nie no, żart, wiem. Tam tutaj za murem. Co to chyba coś widziałam? O, patrz. Galopujący. <laughs> Nie no, ja jestem prawdziwą córką galopującego, to jest fake. Ten. O, Boże, z downem. Wiecie, co jest kurde najgorsze? Że tutaj on stoi, no nie? I raczej tutaj powinnam teraz odebrać od niego wiadomość, że go tu nie ma. I będę znów musiała tam jechać. O Boże! <laughs> Ahaha, ale śmieszne. No Boże. Kurde, zaraz się popłaczę, tak szczerze. No kurde, działaj! Ale serio, to jest przykre. Bo się kurde namęczyłam, a tu takie niedopracowanie S S O, no super. Patrz, tu jest ten Magnus, jego nie ma, a mam do niego odebrać wiadomość. Boże! Masakra! Oj. Ale tak szczerze, mój kaszel czasem mnie serio przeraża, aż tak za mocno. Niech nikt mnie nie denerwuje dziś, bo ja się tak wkurzę na tą osobę, że poleci w kosmos. O Boże! Gdzie to zadanie? Gdzie to jest zadanie, jak tam nie ma? <laughs> A serio zwariuję. Serio. Mmm, bardzo ciekawe. Kto dzisiaj mnie zdenerwuje, dostanie takie lanie. Ugh. Dobra, ogólnie zobaczmy, czy teraz zadziała się to, czy nie zadziała. W końcu! Ludzie! <clears throat> Masakra. Nie zesraj się. Siadaj gość. Co to może być? Oj, oj. O nie, przed chwilą słuchałam muzyki, bo musiałam wszystko od nowa robić w sumie. Bronić, tak? Ajo.
Szybko! Boże, to jest takie lololol. Myślałam, że już do portalu tak szczerze skręca. Także kochani, ogólnie też was proszę o lajka i subskrypcję. Byście mogli. Ja nie wiem, gdzie to mnie prowadzi. U mnie to nie ten tu. Wiedziałam, że to skręci. To gówno mnie gdzieś prowadzi, ja to wiem. Bo nie można tego złapać. Tak, to nie wiem. Czego O! Boże, myślałam, że... Kurde. Co jest? Aha. Ok. Ok. <clears throat> O, bo koń osiągnął nawet trzeci. No, bardzo ciekawe nawet. A, a to dzięki zadaniom. <coughs> Kurde, mój kaszel. Sakra. <clears throat> Czekaj, co? Ej, ale zarąbiście fajnie by było, jakby to tak na zawsze zostało. Ej, to serio zarąbiste. Oh my gosh! Ale by było fajnie, jakby takie coś było. Hmm. Hmm. Zaraz, czekajcie, ja to zrobię. Bo ogólnie odebrałam, także robimy dalej. <clears throat> Proszę, niech to zostanie, to jest takie zarąbiste. Dobra, gdzie mam teraz jechać? No nie mam młotek, bardzo ciekawie, jestem Jerry Lover. <laughs> Ale teraz jedziemy po kamień, logicznie to znowu spiepamy. Oh my god, pamiętacie, może nie pamiętacie, ale ja, ja pamiętam, jak Fryz to był mój trzeci koń i dopiero ostatniego wytrenowałam. A gram już długo w S S O. Bo w... I oczywiście będzie musiało być part trzy. X D, co to się dzieje? LOL WoW. Omega, jaki piękny ogłowie. Kurde, nie mogę jeszcze założyć jego. Ej, czy to nie jest ogłowie galopującego? Dobra, także patrzymy. Ej, to serio jest to ogłowie, tylko mi siodła brakuje i bym miała cały strój na mojego horsa. Łech. Mech, szkoda, że nie ma tego siodła. Dobra, ogólnie was zachęcam do subskrypcji, dania lajka, bo będzie teraz kolejna aktualizacja zaraz dla was wstawiona. O, sorry, zaraz nakarmię skoki.
Ale to jeszcze nie teraz. <laughs> No i ogólnie teraz idziemy robić kolejne zadania i mega się jaram, bo mam to ogół, które bardzo chciałam. Mam mojego horsa, tylko jeszcze serio tamtego siodła mi brakuje na cały komplet, ale raczej mi tego siodła.